Siemano, z tej strony malyoko 2. Dzisiaj zaczynamy nowe miasto i nagrywamy w nich windy i pojedziemy sobie teraz windą Schindler w Rzeszowie. No więc przywołaliśmy już. Winda jedzie.
Do góry.
No. Dobra, chwilę sobie poczekamy. Jak widać.
Jezu. No.
Winda cały czas stoi. Może pojedziemy sobie drugą. Albo już poczekamy. O, dobra, zjeżdża.
Dobra, tak. O, już zjeżdża.
Okej. No i znowu stanęła.
Pewnie ktoś wsiadł.
No. Patrzcie, drzwi się nie domykają.
Schindler normalnie, Glass Doors.
No, glass doorsy.
Prawda.
Schindlera. Okej.
O, czyżby?
O, jest. Możemy mieć pasażerów, tak jak to mówię.
Wiktor, to kiedy się zaraziłeś tą bardzo zarażalną chorobą śmiertelną?
A, wczoraj. Chodź, rozsiejemy ją niżej albo tutaj.
Dziękuję. Dobra, teraz...
Idziemy na towarówkę, chyba.
No, tylko musimy ją znaleźć.
Ja będę wiedział, gdzie tam dalej. A to naprawdę jest prowinda.
Dziękuję. No, Schindler.
Normalnie.
Nowy Schindler. No niestety przyciski nie są dotykowe. Teraz pójdziemy sobie do towarów. Tu ile teraz?
No, może to będzie dzień dobry.
O, o! Moi drodzy widzowie. No, przywołajmy sobie.
Może być w dół.
No to tam...
My sobie czekaj, na zero.
Czekaj, ta przyjedzie.
Jeden.
Jeden, chwila.
Dwa, o tutaj idziemy, ta lepsza.
O, ta jedzie, ta. Ta jedzie, dobra.
Ten kloc.
Zobaczycie towarówkę Schindler.
Ty, to jest na zero, bez No.
No co? No to ta przyjechała. O. Okej, wchodzimy do towarówki, klikamy 3.
Widzicie, jaka duża?
Zamykamy drzwi.
Właśnie na drugie pytanie, jak winda jest duża, kloc.
Hej.
No, dzień dobry Państwu. Łe! Nie, bo się tak przestraszyłem.
Dobra, pojedziemy sobie jeszcze.
I...
Dobra, teraz sobie pojedziemy i drugą Schindler.
Okej, przyjechaliśmy. Tutaj drzwi się.
O, tutaj.
Dobra. To teraz pojedziemy sobie drugą windą. No to chwilę,
No dobra, się zamknie.
to musimy...
Dobra.
Tą podeślemy na... No nie przywołaj, bo tak... No widzisz. Dobra, niech ta się zamknie. No nie, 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 bo czujnik jest.
No, no wiem.
Jezu, szybciej. Czekaj, odejdźmy od tej windy. O. Ta niech jedzie.
Dobra, niech ona zjedzie.
A my sobie przywołamy tą. Została nam jeszcze jedna winda. To z towarówki.
-1.
Raz. Jesteśmy w Rzeszowie, pojechaliśmy sobie.
No, w galerii jesteśmy w Rzeszowie.
No, w galerii.
W galerii Rzeszów, tak, tak, Wszystkim mówię.
Nie. No nie, no nie, nie gadajcie, że ta przyjedzie znowu. Okej.
To coś się ten.
A nie, bo ta, dobra, ta jedzie. Okej, pierwsze. Drugie.
Ej, tu jeszcze drugie, nie?
Wolna.
Jakby co, na drugie jest teraz, nie?
Co? Dobra, pojedziemy sobie na drugie. Już. Stanęła.
Tamte też się bugują, nie?
O Jezu, ta chyba przyjedzie. No ta przyjechała.
No, nie. Nie.
Jezu.
Ty tam w dół zjeżdża, troll facet. Aha.
No bo...
Dobra, na drugie.
Czekaj, zobaczmy, gdzie jest czujnik. Windy. Albo zobaczymy, jak będzie to reagować. Dobra, na drugie i zamykamy drzwi. Schindler. Gdzie tu jest rok? O, 2012.
No właśnie wiem.
Nowy Schindlerek. Dobra. Macie tu trochę szumów, przepraszam bardzo. Okej, pojedziemy sobie jeszcze raz tamtym Schindlerem.
No jeszcze raz.
No i pojedziemy jeszcze jednym Schindlerem, też takim samym, no wiesz, tam.
Tak? Tam. Ej, to jeszcze -1, nie? Jakby co.
O, dobra, tu jest kabina.
O, to nice.
Czyżby?
Jest, pusta.
Jest. Pusto mamy.
To -1, dobra.
Pierwszy zobaczymy, czy tutaj... O, jest czujnik, patrzcie. Do -1, door close. No jest, dobra.
Jeszcze pasowały głosy.
Door closing. No. I jedziemy.
Dobra, nice.
Nice. Nice.
Nice, very easy. Czy jest coś na... Nie ma nikogo na zero, proszę państwa, jedziemy.
Proszę Państwa, jedziemy na -1.
-1.
I podziemia.
To nie są piwnice.
No takie piwnice, nie? Bo tutaj tak zimno.
Dobra.
No i jesteśmy. Dziękuję.
Teraz.
Teraz idziemy. A, jeszcze pokażemy wam tą windę jedną Schindler.
O, czekaj.
No to chwila.
Co znajdziemy?
Pamiętajcie, że schody ruchome to też jest winda
Schindler, tak. No w sumie.
Schindler. Okej, mamy ją gdzieś tu.
O, jest tam, tam, tam. Widzisz?
Dobrze.
Na jedno piętro tylko jedzie, więc...
No to więc sobie
Zresztą to tak to samo.
Schindler.
Ta winda nie wiem po co komu normalnie.
No, dla inwalidów, nie?
No wiem.
Dobra, jedziemy. No to zapraszam.
O, jest tam -1. Chyba nie kliknąłem, wiesz.
Czujnik jest. Jedziemy na 0.
No jest.
Dziękuję. I do widzenia.
Dobra.
Jedziemy.
Jedziemy.
Pojedziemy sobie jeszcze. Uuu, dźwig osobowy. 1 tona? Czekaj, nie wychodź.
Nie.
A poczekaj, zejdź na dół, zejdź na dół.
No.
I idź tam, ja tam będę. No idź. Jedziemy. Hej! Jedziemy. Minął Schindler. Dziękuję.
Ej, był głos jak wzywałem?
Co?
Był głos jak wzywałem?
Nie.
Nie?
Nie było, dobra. Robię cięcie i widzimy się w kolejnej windzie.
Ciekawe gdzie.
Dobra, jestem po cięciu. Jedziemy windą Schindler. I here we go.
Wsiadaj. Here go.
Nie, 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 nie idź, nie idź.
Czemu? Czemu będzie szybciej?
No dobra, ale tylko nagram ze sobie, pojedziemy jeszcze raz tamtą Schindlerką. Ostatni raz sobie pojedziemy.
O, człowiek się skacze, nie?
Gdzie?
Tu. To żart, nie?
Dobra.
No dobra, fajnie.
O, stoi nam kabina, szybko, szybko, dopóki nam stoi. Ludzie. Ludzie.
No, to mi nie.
Dobra. Ale słyszeliście dziecko? Takie, o matko.
No. Żeby za ręki nie uciął.
Dobra, jedziemy sobie na zero.
Zero.
No.
No.
Albo dobra, wychodzimy.
Się nie tak.
Okej. Pojedziemy sobie, spróbujemy jeszcze wejść do...
Co?
Spróbujemy pojechać jeszcze drugą towarówką. Jak nam się uda wejść. I towarówki. Ta jest na minus 1, 0.
-1 i 0 jest.
Aha. Czyli ta oczywiście przyjedzie. No bo...
Tak. Czego? Tam żeby nie jechali, nie?
No. Ty... Czekaj. Ta jedzie. Nie, ta gdzieś. Jeden.
Czekaj, bo...
Czyżby? Ta chyba jedzie.
Ta stoi. Stoją obie. Ta jedzie, jest, dwa taczki.
Jest, dobra. Pojedziemy wreszcie tą naszą towarówką.
No nice.
Okej, nice. Door open. Jest i to laserek.
Czekaj. To już naciśnięte.
No i uwaga, puszczam. No zamknij te drzwi. Nice. I nareszcie, patrzcie, jaki znaczek Schindlera. Dobra, jedziemy na -1.
-1. -1.
Dobra. Oj, oj, oj.
Ciekawe, czy mamy dzwoni.
Dobra, to jest już koniec odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobały windy Schindler. No to no, przepraszam. Będą jeszcze windy w wieżowcu, pójdziemy sobie tam. No to nara.
No może.